Cześć wszystkim, tu Polly. Witajcie na moim vlogu. Nie mogę się doczekać, aż podzielę się dzisiejszą nowiną. Pada śnieg! Jak tu nie kochać śniegu? To najfajniejsza rzecz w zimie. Pada już od dobrych kilku dni, więc razem z moimi przyjaciółkami Lilą i Shani wybrałam się na śnieżną przygodę. <laughs> Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. Chyba jestem w tym niezła.
Uwielbiam śnieg!
Damy ci dwoje oczu. Jedno i drugie. I śliczny szalik. <laughs> Już, gotowe. Hmm. Wydaje mi się, że niebieski szalik lepiej pasowałby ci do oczu. A! <laughs> Polly!
<laughs> Rzucam!
O! O! Słabo celujesz! O! Hej! Nieźle!
Dość tego! Nie pozwolę skrzywdzić pana Śnieżnego. Szykuj się do walki!
Ha! Od urodzenia jestem gotowa!
Spróbuj uciec przed tym!
Trafiłaś mnie, Shani!
Teraz Lila!
<laughs> Nie udało ci się!
<laughs> Dziewczyny, to dla was!
Wow! Patrzcie!
Jej.
Jejku, jak przepięknie!
Wspaniałe!
Tak!
Szkoda, że śnieg nie pada codziennie. Mamy tyle zabawy.
To takie magiczne! Czy wiecie, z czego zrobiony jest śnieg?
Cóż, gdy w atmosferze spada temperatura, woda zebrana w chmurach zamarza, tworząc kryształki lodu.
Hmm, moim zdaniem jest zbyt puszysty, żeby być wodą albo lodem. To bardziej jak wata cukrowa.
Szkoda, że nie mamy mikroskopu, żeby przyjrzeć się kryształkom. Na pewno by wam się spodobały.
Ła, może wcale nie jest nam potrzebny. Dalej! Przekonajmy się, z czego tak naprawdę zrobiony jest śnieg.
Świetny pomysł!
Huh?
Mm.
Mini moc!
O? Wow!
Shani, miałaś rację! Są takie piękne!
Wow! Nie sądziłam, że jest aż tyle różnych wzorów.
Mam pewien pomysł! Niech każda z nas złapie płatek śniegu ze swoim ulubionym wzorem.
Do dzieła!
Do dzieła!
Hmm. Chciałabym znaleźć płatek z trójkątnymi motywami, które zapewnią mu solidną konstrukcję. Hmm. Tam! <laughs> Super! Ten jest doskonały!
Shani, spójrz!
O!
Paski są modne w tym sezonie. Czy nie jest przepiękny?
Niezły wybór! Gdzie jest Polly?
Tu jestem! Zobaczcie, co znalazłam!
A, dobra robota! Twój płatek jest obłędny!
Tak, myślę, że dzięki spiralom jest bardzo aerodynamiczny.
Dokładnie! To jest idealny płatek do zrobienia tego! Shani, łap!
Mam go! Teraz ty, Lila!
Gotowa!
Świetnie się bawiłyśmy! Mam nadzieję, że jutro też spadnie śnieg. A co wy lubicie robić w śnieżne dni? Chętnie się tego dowiem. Dzięki za dzisiaj! A jeśli filmik wam się podobał, nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału. Widzimy się za tydzień. Pa! Hejka, kochani! Tutaj Polly. Właśnie skończyłyśmy nasze projekty na targi nauki.
Woohoo! A teraz możemy wybrać się w pewne wspaniałe miejsce.
A do tego magiczne! Dziś zamierzamy zaliczyć kolejne atrakcje w parku rozrywki. Mini moc! Mini podróż!
Mini podróż!
O, wow! Co tu się dzieje?
To chyba konkurs na najlepsze lody.
Patrzcie, jakie niesamowite smaki! Lody z watą cukrową, z żelkowymi dżdżownicami?
Czekoladowa niespodzianka?
A tu miętowo-wiśniowe! Tych muszę natychmiast spróbować. Mmm!
No i jak one smakują?
<laughs> Pysznie! Idealnie dobrane proporcje mięty i wiśni.
<laughs> Twój język też jest miętowo-wiśniowy. Te lody muszą być magiczne.
Poproszę czekoladową niespodziankę.
O!
Cześć, księżniczko Rain! Jak miło cię widzieć! Chętnie skosztuję twoich lodów.
Przykro mi, dziewczyny, ale niestety brakuje mi pewnego składnika niezbędnego do lodów z tęczową posypką. Nie chcę zostawiać stoiska, bo mogę zostać zdyskwalifikowana z konkursu.
Nie martw się. Przyniesiemy ci ten składnik.
Dziękuję, ale niełatwo go znaleźć. Moja magiczna posypka jest ukryta za trzecią tęczą po prawej, jak miniecie piątego jednorożca po lewej.
Jasne. Trzecia tęcza robi się.
No to ruszamy!
Znalezienie tęczy to będzie łatwiej. No tak, poszukajmy tej posypki. Ha?
O. A. To musi być to!
Trzecia tęcza po prawej. Bułka z masłem.
W samą porę. Wielkie dzięki. Wkrótce ogłoszę zwycięzcę.
Mniam! Są super błyszczące!
Błyszczące!
Nie mają sobie równych.
Czy to pora na selfie?
Jasne! Najlepszy sposób na zakończenie tego odcinka paszportu do przygód.
Pa!
Zadanie konkursowe polegało na upieczeniu idealnie okrąglutkich i równiutkich pączków.
Tak jest, Shani. Wyglądają wspaniale. Spójrzcie, Polly skupiła się na zdobieniach i...
<clears throat>
To znaczy, mamy nadzieję, że smakują równie dobrze, jak wyglądają.
Zaczniemy od Nicolasa.
O, a w programie nie miałaś nazywać mnie Nikiem?
Nick, zaprezentuj nam swoje pączki.
Już się robi, pani jurorko. Oto przed wami przerażające, upiornie wspaniałe, rewelacyjne pączki z nadzieniem niespodzianką.
Zaznaczę, że Nick zdecydował się wypełnić swoje pączki nadzieniem, choć pierwotnie miał upiec pączki z dziurką.
Odważnie, ale i pomysłowo. Czy ryzyko mu się opłaci?
Sam opracowałem przepis na to nowatorskie nadzienie. Powstało z połączenia moich najulubieńszych składników. Dodałem tam borówki, strzelające cukierki i ostry sos. Z ostrym sosem wszystko smakuje lepiej.
Mm, no dobra. Dziękujemy, Nick. Polly, twoja kolej. Czym dziś zaskoczy nas mistrzyni wypieków?
Proszę, próbujcie. Dziś przygotowałam dla was truskawkową klasykę, ale ulepszyłam szczyptą magicznego składnika.
Mm.
Miłością!
Polly, są przepyszne!
Tak! Serio, to najlepsze pączki, jakie w życiu jadłam! Brawo!
Rozum chciałby powiedzieć, że wcale nie są takie dobre, ale serce mi nie pozwala. One są idealne.
O, dziękuję ci, Nick, ja...
Takie dobre, że trzeba je sprzedawać!
Sprzedawać? Co ty wymyśliłeś?
Kiedy namawiałyście mnie na udział w pączkowym pojedynku, nie myślałem, że skończy się on budową pączkowego imperium. Pączki plus dobry marketing równa się mnóstwo pieniędzy.
Marketing? Przecież my się na tym w ogóle nie znamy.
Mm, mm, mm. Pączki Polly są najpyszniejsze. A to nadzienie... Mm, serio najlepsze w całym wszechświecie. Trzy, dwa, jeden. Teraz to dopiero się zacznie.
Wow, ile komentarzy! Nie wiedziałam, że jesteś takim influencerem.
Jak można je dostać? Gdzie je kupić? Chcę zamówić je wszystkie! Nick, tu twoja matka. Czy możesz wreszcie odebrać? E, to możecie pominąć. <laughs>
W sumie pieczenie jest dobrą zabawą i pozwoli nam dorobić do kieszonkowego.
Możemy zrobić polewy w różnych odcieniach różu. O, i dodać pasujące posypki. O, nie nadążam!
Mam pomysł! Pomniejszę nas. Będziemy wtedy piec jeszcze więcej i szybciej. Mniejsze pączki, mniej pracy. Mam nadzieję. Mini-moc!
O, o nie! Na tym pączku miał być jednorożec, nie gwiazdka! Mamy jakiś zapas?
Zapas?
Lila, my tu pracujemy na najwyższych obrotach. Nie ma czasu robić zapasu. To nie jest sobotni kiermasz. To jest biznes!
Wiesz, wolałam, kiedy ten biznes był tylko dobrą zabawą i czystą radością pieczenia. Należy nam się przerwa.
Nie, nie możemy teraz przerwać. Patrzcie, wszyscy nas udostępniają. Nawet Melody zostawiła serduszko pod postem.
Wystarczy! Maxi przemiana!
Polly, co ty robisz?
Musiałam to przerwać. Co się z nami stało? Przecież zaczęliśmy piec pączki, by spędzać razem czas i świetnie się przy tym bawić.
Pomyśl, co będzie, kiedy je wszystkie sprzedamy. Nauczymy się piec szybciej i więcej.
Shani, wcześniej pieczenie sprawiało ci przyjemność, pamiętasz? Czysta zabawa. Eksperyment, który na koniec można zjeść.
Tak, to były moje słowa. Kiedyś. Teraz już sama nie wiem, co we mnie wstąpiło.
Lila, dekorowałaś pączki dla zabawy i ze szczerej miłości do sztuki. Nie chciałaś być rekinem pączkowego biznesu.
Masz rację.
Pieczenie było fajne. Dawało nam mnóstwo radości. Idę do swojego pokoju. Zasłużyłam na odpoczynek. Jak ktoś chce do mnie dołączyć, to serdecznie zapraszam.
Dobra, pączkowe imperium może jeszcze zaczekać. Tak się wkręciłem w promowanie wypieków, że już zapomniałem, jak bardzo lubię je jeść. Bez sensu ten marketing.
Cześć wszystkim! Tutaj Polly. Witam was na moim vlogu. Więc Lila rozpoczęła dzisiaj swój wakacyjny staż w butiku w centrum handlowym i była bardzo zestresowana. Na szczęście Shani i ja przyszłyśmy z pomocą.
Lila tak ciężko pracuje. Jak udało jej się znaleźć tę pracę?
Przyjaciółka jej mamy jest właścicielką butiku i zaproponowała Lili staż, gdy zobaczyła jej ostatnią stylizację.
Wow, to super! Musi być podekscytowana.
A niech to! To mój pierwszy dzień i już jestem spóźniona.
Twoja zmiana zaczyna się za godzinę. To mnóstwo czasu.
Nie, jeśli musisz się uczesać i podrasować swój strój.
Mm, spokojnie, my ci pomożemy.
Dzięki, dziewczyny. O. Mm. A, to cały czas nie pasuje.
Jak dla mnie wygląda dobrze.
Mm.
O, sama nie wiem. Tak się denerwuję. Jak mam pomagać innym, skoro nie potrafię skomponować własnego stroju?
Lila, jesteś świetną stylistką. Zaufaj intuicji.
To może być mój pierwszy klient. O nie, co ja mam teraz zrobić?
Hmm, <laughs> chyba mam pomysł. <laughs> Mini moc! Zabierz nas ze sobą. Schowamy się w twoich kieszeniach i gdy będziesz potrzebować rady, pomożemy.
<laughs> Hej, słyszałyście? Sprzedawczyni kazała mi właśnie poustawiać wszystkie buty na półkach. Jakieś sugestie?
Okej, to łatwizna. Poukładaj je w logicznym, alfabetycznym porządku, tak jak książki w bibliotece. Więc najpierw będą niebieskie, bo N jest przed Z, jak żółte.
Może wypróbujmy bardziej praktyczne podejście. Po jednej stronie ustaw buty letnie, a po drugiej zimowe.
Ale sneakersy nie są ani zimowe, ani letnie.
Widzisz, mój system ma więcej sensu.
Shani, przecież to nie jest biblioteka.
Lila? Nie wiedziałam, że tutaj pracujesz.
Dzień dobry, pani Pocket. Jestem tutaj na letnim stażu. O! Próbuję jakoś poustawiać te buty. Czy mogę pani w czymś doradzić?
Właściwie tak. Chciałabym kupić kapelusz.
Pokażę pani naszą kolekcję. Eee...
Hmm, nie przekonują mnie te kolory.
Kolory? Oczywiście! Zaraz znajdę coś innego.
A, Shani, mówiłam, że to nie pasuje.
A co powiesz na ten?
Proszę przymierzyć ten model.
A, chyba jest za duży.
Mówiłam, że to zły wybór.
Ale ładnie jej w tym stylu.
Dobra, mam dość. Zostańcie tutaj. Bardzo przepraszam. Może mi pani powiedzieć, czego pani szuka?
Myślałam o czymś w stylu vintage.
Zobaczymy. <laughs> A może ten?
Jest piękny. Dziękuję.
<laughs> Nie ma za co.
Wszystko w porządku?
Przepraszamy, że zrobiłyśmy zamęt.
Tak, i za to, że się kłóciłyśmy.
Nie, wszystko gra. Chciałyście tylko pomóc. Ale miałaś rację, Polly. Muszę zaufać intuicji. Spójrzcie, co o tym myślicie? Ułożyłam je według kolorów, opierając się na barwach tęczy.
Wow, Lila, dobra robota!
To serio przyciąga wzrok.
Dzięki. Bardzo doceniam, że chciałyście pomóc. Miałyście dobre intencje. Jesteście najlepszymi przyjaciółkami.
Lila doskonale sobie poradziła pierwszego dnia, bo zaufała intuicji i była pewna siebie. Dobra, odmeldowuję się i pamiętajcie, w małym jest moc!
Dinozaury, starożytny Egipt i wystawa kosmiczna? Wszystkie moje wymarzone atrakcje w jednym budynku!
Pamiętajcie, mamy bardzo napięty grafik i w sumie niewiele czasu. A to dlatego, że ktoś ma bzika na punkcie wymarłych gatunków.
W takim muzeum można się poczuć naprawdę wyjątkowo.
Lub prehistorycznie.
Co dalej na liście?
Wystawa o starożytnym Egipcie. Kleopatra to niekwestionowana ikona mody.
Nie zapominaj o grobowcach.
A co powiecie na super bliskie spotkania trzeciego stopnia?
Czy to znaczy, że potem pójdziemy na kosmiczny konwent? Polly, tym razem przeszłaś samą siebie.
O, wow, dzięki, Sza... To jest, um, nie do końca. E, tak sobie pomyślałam, że przejdziemy do wersji mini i obejrzymy wszystko z bliska. Mini-moc!
To było ekstra! Wow! Widziałyście, jak szybko biegłam? Gdyby dało się załatwić taką lawę na boisku, byłabym niepokonana!
Co się stało po... A. Polly, Wiem, że teraz miała być epoka lodowcowa, ale chyba mogę się zgodzić na odstępstwo od planu ten jeden raz.
Nie pisnę nikomu ani słówka.
Kto by pomyślał, że planety mają takie piękne designerskie wzory? Pierścień Saturna jest bardzo inspirujący.
Lila, a wiesz, że Saturn ma wiele pierścieni, a nie jeden? Dobrze, że wczoraj obejrzałam jednak ten dokument o kosmosie.
Shani, co zawsze chciałaś zrobić w kosmosie, ale jak na razie nie miałaś okazji?
Uuu, zaśpiewać parę hitów i dzięki naddźwiękowym satelitom nawiązać kontakt z inną cywilizacją. <clears throat> W celu poważnych badań naukowych. Oczywiście.
Jasne. <laughs> A ta druga rzecz, czyli kosmiczny zbijak, jak w tym odcinku Ziomalek, o którym ciągle mówisz.
Wow! Polly, uważaj! Pamiętasz, co opowiadali o Ikarze i Słońcu, co nie?
Że był mistrzem latania i lubił przygodę?
Próbuj dalej.
Spokojnie, nie będziemy podlatywać blisko słońca. Poza tym to nawet nie za bardzo grzeje.
No dobra, ale tylko chwilę, bo...
Świetnie, gotowa!
Oj, oj.
Zepsułyśmy największą planetę w całym Układzie Słonecznym. Wyrzucą mnie, na bank wylecę z kosmicznego obozu.
To nie koniec świata, <laughs> okej? Naprawimy to. Wystarczy, że wymyślimy coś skutecznego. A Maxi, przemiana! W sumie może być.
Przestań, Polly, to na nic. Same tego nie naprawimy, musimy komuś o tym powiedzieć.
Mini Ziemia do Shani. Jak komuś o tym powiemy, dostaniemy szlaban na wieczność.
O, trzeba było się ciebie słuchać, Shani. Chciałam po prostu, żebyś miała super wycieczkę po muzeum, ale trochę mnie poniosło. Racja. Same tego nie naprawimy. Musimy się przyznać.
Tak będzie najlepiej.
Masz rację, Shani.
Ale Hej! Nawet jak dostaniemy wieczny szlaban, to przynajmniej przywrócimy równowagę we wszechświecie. Woohoo!
E, my trochę nabroiłyśmy. I chciałybyśmy to naprawić.
Hej, patrzcie! Jest cała!
A my dostałyśmy szlaban tylko na dwa tygodnie.
Równowaga we wszechświecie została przywrócona.